Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, postaramy się trafić Huge Hacked Cata. Tak jest, mam 200 bilionów prawie coinów. Wiem, że to nie jest jakoś dużo, słuchajcie, na maksa, ale spróbujemy go trafić. Jeżeli nie uda mi się na koniec odcinka trafić tego kota, to słuchajcie, otworzymy właśnie ten prezencik za 2400 robuxów, także to będzie moja kara, słuchajcie, tutaj dzisiaj. No i zobaczymy, czy uda nam się trafić tego Huge Hacked Cata, a próbuję go trafić dlatego, że jest potrójna szansa chyba teraz, słuchajcie. Zwiększył Roblox tutaj, znaczy Roblox, Pet Simulator zwiększyło szansę na trafienie właśnie tego Hacked Cata, czyli tego, którego ja mam tutaj, tylko że dużego i bardzo chciałbym go trafić, słuchajcie, także postaramy się dzisiaj. Jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy, no a my lecimy i słuchajcie, odpalamy sobie buściki, oczywiście wszystkie mamy tutaj podpalane, jeszcze tylko te dwa odpalamy i lecimy, słuchajcie, tutaj i będziemy otwierali te jajeczka za 3 biliony, czyli tego kota chcemy tutaj trafić, mamy prawie 200 bilionów coinów, no i na szczęście muszę chyba kichnąć, a może i nie. Wow, mityczny nam się trafił, 404 demon. Ej, to jest pierwszy pet mój taki w ogóle. <gasps> What? <laughs> Jaki fort, ej, to jest ten pet w ogóle przedostatni. To zwiastuje mega kozacki odcinek. Ej, ten pet jest sztosem, totalnym sztosem. Dobra, ściągamy tego i zakładamy demona. Woohoo! Ej, tego to się nie spodziewałem, naprawdę, mega sztos, że się udało go trafić. Wydaje mi się, że jest mała szansa na trafienie go, naprawdę. Musiała być mega mała, a to pierwsze jajeczka i od razu trafiliśmy takiego kozackiego peta. No mega się cieszę, słuchajcie, naprawdę. To zwiastuje, że możemy dzisiaj trafić, słuchajcie. Wow, złoty kot. Czekajcie, to jest który? Gdzie jest ten złoty hacket? A, to jest ten. On nie ma dużo, już go chyba trafiłem nawet raz. <laughs> U Belli na odcinku. Ale słuchajcie, trafiliśmy mega kozackiego peta. Naprawdę, on jest mega sztosem. No to nieźle, nieźle się zapowiada ten odcineczek. Czuję, że możemy trafić dzisiaj a huge hacked cata. Please, chcę, żeby to się wydarzyło dzisiaj. Nie mamy zbyt dużo tych coinów, no ale wiecie. Tyle ile mamy, tyle otworzymy. Zobaczymy. Tutaj mamy... A, inventory full. O, proszę bardzo, to ja nawet tego się nie spodziewałem. Dobra, trzeba pousuwać trochę petów. <laughs> Dobra, te elfy usuwamy wszystkie. Czy można jakąś większą ilość tutaj zaznaczyć i powyrzucać? Ja nie wiem, słuchajcie. Nie znam takiej opcji, więc muszę tutaj klikać po kolei. Oh my god, słuchajcie, bo dużo nam się trafia tych petów takich zwykłych właśnie, ja wcześniej tego nie wyłączałem i później mamy problem tutaj, jak otwieramy jajka, to wiecie, te pety, które nam wypadają, to niestety już ich nie dostajemy, bo jest pełny inwentory. Dobra, poklikam sobie tutaj szybko, słuchajcie, pousuwam te peciki i już za chwileczkę otwieramy dalej. Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Dobra, delete, yes. Okej, pięknie. Dobra, i otwieramy kolejne, słuchajcie. Zobaczymy, co się tu wydarzy.
Ajajaj. Już myślałem, że może przyfarcimy tutaj, słuchajcie, i się uda. Dobra, jeszcze raz. Otwieramy i... Hacked Caty, ale zwykłe. Te rakuny w ogóle niepotrzebne. Może ja tu zaznaczę, żeby basic i rare mi wypadały. Okej, dobra. Basic i rare. Które są rare? Czy to są te... Czy to są te, które to są? <laughs> Dobra, te są epiki. Dobra, to hacked caty są spoko. Ja bym chciał je tutaj utrzymać, ale te rare właśnie możemy powyrzucać. Zobaczmy jeszcze raz. Tak, epiki mamy. Dobra, okej. Otwieramy dalej. Otwieramy dalej. Niech to jest... Wow, Rainbow Hexigator! To też jest dobry pecik chyba. Rainbow Hexigator. Wow, 209 milionów! Dobry jest, słuchajcie. Też rzadki pewnie do trafienia. Dobra, lecimy dalej. Już mniej niż 100 bilionów nam zostało. Dlaczego? Nie, jaka szkoda. A i tu trzeba mieć naprawdę mega dużo tych coinów, żeby to otwierać i trafić. Okej, Rainbow Raccoon. Spoko, ale nie jest jakiś turbo dobry. Okej. O, Golden Hexigator. Też nie jest zły, słuchajcie. Golden Hexigator jest tutaj. No, powiedzmy sobie, że taki średni. Dobra, otwieramy dalej. Ajajaj, chciałbym tego Huge Hacked Cata. To był sztos. Ale i tak jestem zadowolony, że tego peta trafiliśmy, naprawdę. Mega się cieszę, bo jest to dobry pecik, który nam tutaj wypadł. Okej. Nie ma nic, nie ma nic. Bardzo ciężko jest go trafić, już coinów nie mamy, także zbyt dużo to nie pootwieramy. Okej, jeszcze będziemy musieli trochę pootwierać sobie tam skrzyneczek, żeby nazbierać trochę coinów może. Ale już za to, że nie trafiliśmy, to you triple damage boost. A, okej, dobra. Boost mi się skończył. Okej, otwieramy kolejnego. Egg Champion zdobyliśmy. Okej, nie chcę wypaść, dlaczego? Proszę. Wypadnij, kocie. <laughs> Ciężko na maksa go trafić, słuchajcie. Mega ciężko będzie go trafić. Myślałem, że dużo coinów uzbierałem, bo dzisiaj naprawdę długo zbierałem te coiny. A tutaj lipa jednak za mało ich uzbierałem. Dobra, pojedyncze jeszcze jajka otworzymy. Wiem, że bardzo ciężko jest trafić tego kota ogólnie. Mało osób chyba go ma, tak mi się wydaje. No ale wiecie, dobra, już koniec. Nieźle, nie trafiliśmy go. Ale i tak całkiem spoko pet, że nam ten czerwony wypadł, to się naprawdę cieszę. I ten ma 200 bilionów, też jest mega spoko. Ja myślę, że możemy go usunąć sobie na przykład tego peta i założyć tego. Naprawdę, dwa spoko pety mi się trafiły, bo zobaczcie, mamy tego za 209 bilionów, no i 404 demon trafiony. Teamwork ma więcej damage'u i randomowo spawni nam tutaj, słuchajcie, diamenciki. Także mega spoko pecik nam tutaj wypadł. Jestem bardzo zadowolony z niego. No dobra, ale za karę otwieramy, słuchajcie, sobie prezencik. Zobaczymy, co nam tu wypadnie. 2400 robuxów wydamy i uwaga, co nam tu wypadnie. Uwaga, 3 ekskluzywne jajka.
Please, coś dobrego. No, nie jest źle, słuchajcie. Emperor Dragon jest spoko naprawdę, bo to jest jeden z tych lepszych pecików tutaj. Agility ma, okej, to tego możemy sobie ściągnąć i zakładamy sobie kolejnego tego pecika. I jeszcze nam wypadł który? Te koty chyba, ale one są takie słabiutkie, te koty są w ogóle bez sensu petami, nie wiem, po co mi one, co ja z nimi zrobię, ale dobra, mamy je, no, żeby nie było. Okej, szkoda, że nie trafiliśmy kota, ale jeszcze może będzie szansa, słuchajcie, otworzymy sobie kilka skrzyneczek tutaj i zobaczymy, może go trafimy. No co jest grane? O, idźcie otwierać tam mi tą skrzynię. <laughs> Dobra, damage'a tylko musimy sobie potrójnego jeszcze odpalić tutaj. Okej, gdzie to było? Tutaj, potrójny damage. Dobra, otwieramy to. Czy szybciej idą teraz te skrzynki? Troszeczkę na pewno, bo mamy o jednego peta więcej, który ma 500 bilionów. No i mamy tego hack 404 demon. Mega spoko pecik, moim zdaniem. Mega spoko pecik. Nie wiem, czy ktoś go jeszcze... Nie no, trafił na pewno go ktoś. O, tych już 1300 jest existed. A pamiętacie, jak ja to otwierałem, to było 300 coś chyba tylko. To nieźle. Nieźle tutaj poszło. Dobra, otworzymy sobie jeszcze kilka skrzynek i jeszcze spróbujemy jeszcze raz, słuchajcie, otworzyć tamto jajko. Może wypadnie ten Huge Hacked Cat, chociaż wątpię w to, że nam wypadnie, bo na niego jest mega mała szansa, ale będę się starał, słuchajcie, może zrobimy jakiegoś live'ika niedługo właśnie z otwierania tych jajek i wtedy może nam wypadnie, byłoby mega fajnie, no zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, też na live'ie wtedy porozdaję może niektóre pety, bo problem jest w tym, że te ekskluzywy niektóre nie mogę ich rozdać jeszcze, nie wiem, dlaczego tak jest, a na przykład te stare mogę rozdać, któreś tutaj mogę porozdawać, ale niektórych nie mogę w ogóle, słuchajcie, nie wiem dlaczego, bo Belli próbowałem zrobić trade'a i te ekskluzywy, czyli te koty, na przykład tych kotów nie mogłem dać w ogóle, więc nie wiem, dlaczego tak się dzieje, słuchajcie, i tych też nie mogłem Belli dać, a tych też mam dużo i mógłbym je rozdać, słuchajcie, bo one są spoko, mają 70 bilionów, no i są ekskluzywami, mi one nie są jakoś mega mocno potrzebne, bo wolałbym lepsze pety mieć, na przykład te za 500 bilionów, które tutaj mamy, no i te też są fajne, chociaż te Hexigator spoko, ale nie ma tych dodatkowych umiejętności, to jest słabe, nie? Mythicale są najlepsze moim zdaniem, no bo Mythicale jak mamy, to jest mega spoko i ten Dark Matter też jest fajne. To też jest fajne, słuchajcie, jeżeli mamy Dark Matter. Dobra, otworzymy sobie jeszcze tą skrzynkę i pójdziemy otworzyć jajko i zobaczymy, czy nam coś tutaj wypadnie ciekawego, ale słuchajcie, i tak jestem zadowolony, że to wypadło. Naprawdę, bardzo jestem z tego zadowolony. Szkoda, że nie ma większej szansy, chociaż i tak potroili szansę na to, że może nam wypaść ten kot hakerski duży.
Ale myślę, że i tak to jest mega mała szansa w ogóle, że on wypadnie. No ale będziemy próbowali, słuchajcie. Nie poddamy się i będziemy próbowali, może w końcu nam kiedyś tutaj wypadnie. <laughs> Dobra, będę musiał znowu dużo tych coinów zbierać. To zajmuje sporo czasu, naprawdę. Ale no będziemy zbierali, nie? 200 bilionów długo zbierałem, a jest to i tak mega mało, słuchajcie. Niektórzy mają po 900 bilionów na przykład. Ja nie wiem, jak oni to robią, że tyle mają tego, bo naprawdę długo się to zbiera wszystko. Więc ja nie wiem, jak oni to robią, słuchajcie, że mają aż tyle. Jeżeli wy macie jakiś sposób na zdobycie łatwiejszy tych coinów, w sensie najlepiej byłoby za robuxy je kupować, no ale nie ma takiej opcji, żeby kupić za robuxy sobie te coiny. Tak mi się wydaje przynajmniej. Rainbow Hexigator. Czy on jest dobry? Ej, to jest znowu ten za 209 bilionów. What? Mega dobrze idzie. Szkoda mi te, słuchajcie, oddawać pety, bo one... W sensie nie, że oddawać, tylko chodzi mi o to, że one mają te dodatkowe umiejętności, które są spoko, co nie? I to mi szkoda ściągać, bo on ma 20% faster, 50 więcej damage'a robi, czyli jak ma 70, no to ma no, dużo więcej i nie wiem, czy tego 209 bilionów nie jest lepszy od tego nawet. Tak mi się wydaje. No dobra, nieważne, słuchajcie, ale mamy takie pety, kolejny Hexigator za 209 bilionów wypadł. Myślę, że to nie jest źle, słuchajcie, i niezłe pety nam dzisiaj tu powypadały. No ale Hacked Cata dużego niestety nie trafiliśmy. Bardzo, bardzo ciężko jest go trafić, ale jeszcze będziemy próbowali, słuchajcie, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl po epickie rzeczy. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na tym kanale. Pozdrawiam widza. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!